Kto zrobił motocykl Wil Ma? Mam na imię Krystian. Koło zaadoptowane jest z bryczki konnej, felga przebudowana, tylnie koło jest Suzuki Burgman. Głównym dawcą silnika był G S pięćset Suzuki. Na polskim rynku jeszcze nie było przednionapędowego motocykla. G S jest idiotoodporny, bez urazy, wytrzyma wiele. Przede wszystkim jest chłodzony powietrzem. Największym wyzwaniem w tym projekcie było uzyskanie totalnej dokładności, bo nie mogliśmy sobie przy tak dużej średnicy pozwolić na jakiekolwiek bicie, bo jeżeli jest trochę scentrowane koło, to jestem w stanie sobie poradzić naciągnięciem szprych. Tu nie ma szprych. Tu przy średnicy, najmniejsza wewnętrzna średnica, w której jest osadzony łańcuch, to jest ponad siedemset czterdzieści milimetrów. Mieliśmy odchyłkę po spawaniu trzy dziesiąte milimetra. To jest niesamowity wynik, który się dało uzyskać. Od pomysłu do skończonego egzemplarza trwało to czternaście miesięcy. Koni to ma czterdzieści osiem, pojemność pięćset, dwa cylindry jak w Suzuki G S. Prędkość największą, jaką jechałem, to jest siedemdziesiąt kilometrów. Trochę się boję, bo mam do kogo wracać i, i mam jeszcze pomysły na, na, na inne projekty, więc wolę tej prędkości nie przekraczać, tych siedemdziesięciu. Na pewno da się, ale to trzeba być troszeczkę szalonym. Mi tego szaleństwa brakuje. Kto zrobił motocykl Wil Ma? Ja, Krystian Wisner vel Siwy.